To są Chiny, znajdujemy się na targach związanych z zwierzakami, czyli wszystko dla zwierząt. Począwszy od karmy, przez zabawki i tak dalej. Zobaczymy, co tutaj mają w ofercie. To jest akwaponika. I słuchajcie, tutaj mamy ryby, tutaj rosną warzywa, tu mamy aplikację, cały panel kontrolny do tego. I ta woda jest filtrowana po tym, jak te ryby tam narobią. No, jakieś takie niemrawe, pewno przez te głowy. No i dobrze, wracając do akwaponiki. Słuchajcie, woda jest filtrowana i te warzywa, które tu sobie tutaj można posadzić, sałatę, cokolwiek, są nawożone właśnie tymi odchodami od ryb. Możecie sobie to zainstalować w domu i macie piękne rybki. Tutaj macie warzywa, które rosną naturalnie w domu. Fajna sprawa. Tutaj karpie koi. Zakładam, że to się do jakichś tam fontan, tudzież oczek wodnych instaluje. Karma dla rybek. No i nawet tutaj piasek do akwarium sprzedają i wszelakiego rodzaju suweniry. Hello. Hello. Terraria dla płazów i gadów. Proszę, akwarystyki ciąg dalszy.
Which country?
Poland.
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 Dwaj, Bolan. Proszę. Filtry, pompy. Hello. Piękna pani. Daje nam katalog. <laughs> Proszę, akwaria oferują. Tutaj takie mini, mini. Piękna pani.
Hello.
Okej, tutaj są jakieś już fontanny, pompy i tak dalej. Hello. Tutaj takie większe akwarium. Filtry właśnie do oczek wodnych. Już takie dość duże i mniejsze też. Okej, to fajnie wygląda. Robi wrażenie. Różne rozmiary, kształty.
那俩其实没种草一样的，但是它不种没种草。对，种草的今天绝对不能抽，因为还有一些过来要看的。对，所以都一样的。就像我要带两套，一个种草，一个。
Proszę, tutaj taki specjalny rodzaj oświetlenia. Tego tutaj nie widać, ale te diody są różnokolorowe. No i dzięki temu możemy właśnie taki efekt uzyskać.
Słuchajcie, tutaj mamy firmę z Korei, tu jest właściciel, tak. I ona ma magiczną różdżkę i słuchajcie, to są perfumy dla ludzi, którzy lubią koty lub psy. I jeśli się spsikasz tą perfumą, to będzie ona przyciągała koty lub psy. Dostałem sampla i będę testował. Tu mam na psy i na koty. Zobaczymy, jak to działa. Dorzucam to do reszty, a jest tego dużo. Takie karmidła i kuwety. Wszystko z aplikacją. Eleganckie, eleganckie. Tutaj natrafiliśmy na czas lunchu. Mamy takie fontanny do picia dla kotków. Oczywiście wszystko mruga, bo najtańsze ledy tutaj mają. A tutaj mamy smycze i piękną panią. Michał. Tutaj takie szczotki dla kotów specjalne. Ciekawe, ciekawe. Takie rzeczy.
Fajne, fajne.
Co to jest?
Szczotki takie na mokro dla zwierząt.
Aha.
Fajne.
Proszę, tutaj mamy takie wspaniałe kuwety. Tutaj materiał do kuwet. Również mamy training pads, czyli to maty treningowe. Sucha karma, suplementy diety dla zwierzaków. Na tym stanowisku oferuje się obroże do trenowania psów, na przykład myśliwskich, no i też normalnych. No i też są takie specjalne obroże, które szkolą psa, żeby nie szczekał. Wiecie, zostawiacie psa w domu, a on szczeka, ujada, sąsiedzi narzekają. I tu jest taki lekki impuls się mu daje, za każdym <laughs> razem jak on szczeka, to go tam poczuje. Mamy piękną panią z Wietnamu, proszę. I tutaj naturalne produkty z Wietkongu. Zabawki, gryzaki i inne. Tutaj taki smok.
Sustainable development and activity.
Z czego jest zrobione? Z jeansu.
So our event will start in about 5 minutes.
To jest chyba jakaś pozostałość po poprzednich targach.
Please take your seat as soon as possible and take your mobile phone to vibrate or mode.
Proszę tutaj Louis Strauss. To nie mam pojęcia, co to jest. Niech ktoś napisze. A to? To są jakieś do zabawy. No nie? To są zabawki, które uczą psy jeść powoli. Tutaj można to posmarować karmą albo dać do środka i wtedy pies aż tak nie chapie. Porządny?
No, bardzo porządna guma.
O, tutaj takie bardziej fancy legowiska dla kotów.
Legowiska. O, tu przerwałem im w przerwie na lunch. Co tam jecie? O proszę, jeszcze tutaj takie snaki mają. Ciekawe, ciekawe. O, tutaj pani.
这个我平时也有大货的，这个。
Takiego. Proszę tutaj. Następne legowiska. O, ja widzę, że mają dość dobry wybór materiałów. No jak to Chiny, wszystko pod zamówienie klienta. Akcesoria do przewożenia psów w samochodach. Bardzo fajna sprawa. Karmy, ciąg dalszy. Fajne opakowania mają. Tutaj takie lepsze te legowiska, bo podświetlane, podgrzewane. No, jak się kot rozjebał. Fajne, fajne. Proszę, a tutaj mamy skarpetki dla psów i kotów. Ubranka. O Jezus Maria. Spójrzcie na to. Ten pies nie wygląda zbyt szczęśliwie w tym czymś. <clears throat> Ale są też kurtki. No to fajne dla piesków małych. Bo jest im zimno. Buciki się sprzedaje, tak? Po 4 oczywiście. Okej. Są takie zabawki dla kotów. To ponoć może chore pieniądze kosztować w Polsce. Tutaj mamy suplementy diety dla psów i kotów. Takie obroże z LEDami, gryzaki. O, to jest fajne. Też się świeci. A to? Boże, co to jest? Biedne zwierzęta. Muszę, co ona chce mi pokazać? Okej, aha. Fajne, fajne. A tutaj takie porządniejsze. Okej. Tutaj jest dość dużo obcokrajowców. Proszę bardzo. Jest i firma z Polski. Tutaj to są czyste Polki z Zakopanego.
YouTuber or Facebook?
YouTube. <laughs> I tutaj proszę. Bardzo serce me się raduje, że coś z Polski się sprzedaje w Chinach. How is business doing? Do you have a lot of customers?
Yeah, of course. Because we are Poland and China's company. We have the warehouse and company in Poland also, so we can deal with all EU clients.
So you have where? So this is produced where? In Poland or in China?
Poland and China. And China.
Poland and China.
Yes, Poland and China.
O, i to mówią, że produkują w Polsce i w Chinach. No, okej, no ważne, że jest jakiś akcent. Się nie będę wypowiadał, kibicuję.
Proszę, tutaj mamy takie przenośne torby dla zwierzaków. Tutaj wózki dla psiecka. Proszę, to tutaj tam takie większe psiecko. Tutaj <laughs> no, pokazuje, że wytrzymałe. Okej.
Ladies and gentlemen, welcome to the exhibition. To keep in good order, please pay attention to the following matters. One, do not
Proszę, nożyczki do paznokci i szczotki. No jak widać, jest tego sporo. Grzebienie też się znajdą. A tutaj ręczniki dla psów. Słuchajcie, to jest takie potężne. Są 4 takie hale. Ja nie wiem, czy ja się wyrobię. Dzisiaj jest ostatni dzień targów. Już mam tyle tych katalogów, to jest tak ciężkie. Okej, no photos. A tutaj jesteśmy akurat w takiej fabryce. To jest znajoma Konrada i my od nich tutaj już kupiliśmy i to się dość fajnie sprzedaje. Akurat to nie szło do Polski. Jak widać, to są międzynarodowi klienci. Proszę, są takie kuwety, które czyszczą się automatycznie zaraz po tym, jak tam kicia się załatwi. Specjalne odkurzacze dla zwierząt. Nie wiem, czy tutaj nożyczki specjalnie dla psów. O, tutaj taki dość ciekawy design. Tu są ciekawe rzeczy, bo to są takie dla psów, ale takie bardziej biwakowe. Proszę. Tutaj fajna taka kurtka na chłodniejsze wyprawy. Fajne, fajne. O, jest i polar. Proszę, tutaj takie bardziej przytulne domki. Takie fajne, fajne. Cieplutkie. Okej, takie namioty, nosidełka. Fajne, fajne. Proszę, tu takie bardziej pancerne. To chyba na tygrysa. A to nie wiem, co oni tam będą trzymali. Rosomaka może. Albo to do transportu. Ciekawe, ciekawe. Bardziej naturalne. Wszystko, co potrzebne, aby pieska wykąpać i na jakieś tam wodne zabawki. Znowu takie trekkingowe. Fajne kurteczki. O, tutaj buty, ale to takie... Słuchajcie, tych survivalowych to jest naprawdę tutaj sporo. To jest no, dobra nisza, że tak powiem. Będziesz teraz psiecka?
Tak.
<laughs> Tutaj budki, karmniki. Okej, tutaj mamy odkurzacze i dmuchawy dla psich fryzjerów. Słuchajcie, tu są... Coś Konrad świruje. Tutaj mamy stoły do strzyżenia i również stoły do operacji dla weterynarzy. Tutaj klatki dla weterynarzy. Proszę, tutaj są stanowiska do kąpania psów. A to chyba do strzyżenia tych odkurzaczy. No to tutaj jest od groma. Dla księżniczkowych kotków. Takie trony. Ciekawe, ciekawe. Fajne, fajne. Myślę, że na to by się klienci znaleźli. Ładnie to jest wszystko wykonane. Oczywiście możemy wybierać rodzaje tkaniny i kolory. Spoko, spoko. O, ten. Tutaj smycze, fabryka od nas. Siema. No, wybór mają potężny. I jeszcze więcej wózków na psiecko. I następne. Proszę, co to tu jest? O, to jest bardzo ciekawe materiały. Fajne. A to? Okej, zło, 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 zło. Dziewczyny się wystraszyły, że ich przyłapałem, jak siedzą w robocie.
你会说中文？
I dien, dien.
一点点，不止一点点。
O, spoko, spoko. Proszę, tutaj takie snaki. Ciekawie, ciekawie to wygląda.
Many of them? No, only a little.
Psiecka, ciąg dalszy. No, myślę, że to jest dobry temat. To jest dobry temat. Dzietność spada. Tu proszę, pani zapodaje TikToka.
你 看一 下 你的一个粉丝列表，然后我有 帮你报，所以到时候你这边去，把你的一个对接方式给到我，我们是 在上
A co my tutaj mamy? To są suszarki do psów. O, tutaj wszelakiego kalibru. Daj tutaj, o, spa. Spa dla psów. No to jest ciekawe.
去联系一下，他会把这样的一个插件给到你的，所以这一点不用担心。
Ta nieźle zapodaje propaganda.
对的，是这个意思。是的。
Jest ten operator.
16斤的雪纳瑞可以看我们家的1号链接就可以了，而且的话呢，能够来 做到。
Proszę, to jest ciekawe, takie fajne piłki dla psów, że one będą mogły sobie je łapać. Tu mamy rozmiary i różne kolory. Proszę, tutaj takie bardziej taktyczne.
Tutaj piękna pani. Hello. A co się tu stało się? Chyba były jakieś zawody w strzyżeniu psów. Proszę, jak pięknie wymodelowany. Bidulka. A co to jest? To jest żywy pies? Nie. Co oni z tobą zrobili? Pisiu Linko. Podłość ludzka nie zna granic. Cześć! Cześć! Tak go wystrzygli. Proszę, Chiny, Włochy, Ameryka, Konrad, Wielka Brytania, Tajlandia. Nie, sorry, to jest Kambodża, to jest Tajlandia. Indonezja. To jest co? Australia. Jest wspaniała, biało-czerwona flaga. Wiecie, jak się robi w Chinach polskie flagi? Po prostu się bierze indonezyjską <laughs> i się wiesza do góry nogami. Niech łopocze, Konrad, niech łopocze. Duma, duma narodowa. To też fajna rzecz, takie stroje halloweenowe. Można psa przebrać za pająka, tudzież, nie wiem, co to jest, jakiś alien chyba. To też jest fajne, bo to są takie maty do karmienia. Słuchajcie, i tutaj sobie piesek może tak powoli jeść, on sobie z tego tam wygryza, wylizuje, wydłubuje. Fajne, fajne. No mają też tradycyjne miski oczywiście. Torby na psiecko. I ładna pani. Michał.
Hello.
Znowu psiecko. Oczywiście można to wszystko pod swoją marką, logotypem wyprodukować. Proszę, tutaj piękna pani i dotykamy.
You can try the small dogs or big or large dog. Both.
Medium.
Medium. Medium, I recommend this size.
Okay.
Their shape. Yeah. So it's our very popular products.
Uh-huh.
You can see that the jumping ball. When I touch it, it will give us the reaction.
Konrad tam bajeruje. Wiecie co, ja już się prawie poddaję. Jeszcze mam dwie hale do obejścia. Ale nie, no, trzeba walczyć, trzeba walczyć. Słuchajcie, no. Znaczy, no jest taka trochę powtarzalność. Szukam czegoś takiego fajnego, fajnego. No widzicie, no, to jest smycze, miski. No to to jakby się powtarza. Air dried snacks, dobra, jakieś suszone uszy, co tutaj jest?
Zabawki. O proszę, budy. To może być fajny temat, bo to składane w transporcie nie będzie za bardzo objętościowe. Ja wiem, że takie budy w Polsce, no to tanie nie są. Bierzemy kontakt. Proszę, fajne takie kurteczki, ładny design, kolorystyka, przepiękna. To jest to. No tutaj są fajne gryzaki. Jest bober, a proszę, dzik.
To jest guziec, panie, guziec.
<laughs> A to fajnie, to tak trochę lepszy.
Nie.
Okej, idziemy, zagadamy z nimi. Idziemy. A kogo my tutaj mamy? Ładna pani. Hello, hello. Siema. Te są fajne dla psiecka. Ładne wzory. Przepiękna kolorystyka, jak mawia mój ulubiony klient. Fajnie, fajnie. Trzeba się nimi zainteresować. Collagen Micromolecule Polypeptide Snacks. I jak to wygląda? Aż mnie skusi, żeby spróbować. Znowu takie trekkingowe. No to jest nisza, żeby z psieckiem wycieczki robić, takie weekendowe. To jest przepiękna kolorystyka. Fajnie to wygląda, fajnie, fajnie, fajnie. A tutaj takie jakby bardziej luksusowe dla panci. Jest torba, jest i plecaczek.